Cześć ciekawscy! Pogłoska, że One Direction wraca do wspólnego grania i na scenę, pojawia się w sieci przynajmniej raz w roku, więc coraz więcej ludzi sceptycznie podchodzi do tych wiadomości. Tymczasem wydaje się, że życzenia wszystkich fanów grupy wreszcie się spełnią. Informacje o możliwym ponownym połączeniu zespołu kolejny raz ujrzały światło dzienne, ale tym razem jeden z członków faktycznie potwierdził, że chłopcy wspólnie pracują nad czymś wyjątkowym. A fani One Direction znaleźli dowody na to, że coś może się naprawdę dziać. Dlatego w odpowiedzi na wasze liczne prośby oto odcinek o One Direction i ich powrocie. Więc zostańcie z nami do końca, by dowiedzieć się o znakach, że grupa połączy się wcześniej, niż nam się wydaje i że wystąpi razem tak, jak obiecywali. Zanim się tym jednak zajmiemy, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień, by nie przegapić naszych kolejnych filmów. Już? No to zaczynamy! Minęło prawie 5 lat, odkąd One Direction ogłosiło przerwę. W ciągu ostatnich 4 chłopcy koncentrowali się na swoich solowych projektach, ale fani zespołu mieli nadzieję, że grupa, czy to w 4- czy 5-osobowym składzie, jeszcze się zjednoczy. W końcu mieli ku temu dobry powód, przecież kiedy zespół ogłosił przerwę, twierdzili, że znikną tylko na 18 miesięcy. Jak widać, trochę nadwyrężyli zaufanie fanów, ale armia One Direction wciąż wierzyła, że grupa wróci tak, jak obiecywali chłopcy. I nie miało znaczenia, kiedy jeden z nich wydał album, a drugi ogłosił światową trasę koncertową. Rozpad lub przerwa One Direction, jakkolwiek to nazwiemy, nastąpiła po tym, jak Zayn Malik niespodziewanie opuścił zespół w środku trwania ich trasy koncertowej. Czy pamiętacie, co robiliście, kiedy wybuchła ta wiadomość? Cóż, Zayn nagle opuścił grupę w trakcie On The Road Again 25 marca 2015 roku i poleciał do domu z Tajlandii po tym, jak rzekomo został przyłapany na zdradzie swojej ówczesnej narzeczonej Perrie Edwards z dziewczęcego zespołu Little Mix. Ponoć wyjechał, aby z nią porozmawiać, ale kilka tygodni później para ogłosiła, że się rozstała. I zdaje się, że w tym momencie Zayn chciał po prostu porzucić swoje dotychczasowe życie. Po jego odejściu oficjalne konto One Direction na Facebooku opublikowało niesławne oświadczenie zaczynające się od słów, cytujemy: Po 5 niesamowitych latach Zayn Malik postanowił odejść z One Direction. Niall, Harry, Liam i Louis będą kontynuować działalność jako czteroosobowy zespół z niecierpliwością wyczekujący nadchodzących koncertów podczas swojej światowej trasy i nagrania swojego 5. albumu, który okaże się jeszcze w tym roku. Koniec cytatu. I tak właśnie zrobili. Czterej chłopcy zakończyli trasę, wydali swój album Made in the AM, a po ostatnim występie na pożegnanie w brytyjskim programie X Factor poszli osobnymi ścieżkami i każdy skupił się na solowym projekcie. Tymczasem podczas wywiadów po odejściu z One Direction Zayn skrytykował zespół i powiedział, że ich muzyka jest do bani i że tak naprawdę nie ma żadnych przyjaciół w grupie. Podczas gdy pozostali czterej chłopcy powiedzieli, że szkoda, że nie odbyli kolejnej trasy koncertowej i nie wykonali utworów z ostatniego albumu. Może to jedna z rzeczy, która dała fanom nadzieję, że zespół ma szansę na powrót przynajmniej na jeszcze jeden raz. Więc po rozpadzie Niall, Harry, Liam i Louis skupili się na projektach solowych. Wydawali muzykę, zajęli się aktorstwem, modelowaniem i działalnością charytatywną. Przy tych wszystkich działaniach pojawiały się wywiady promocyjne i po prostu nie jesteśmy w stanie zliczyć, ile razy pytano ich, czy One Direction kiedykolwiek wróci albo się zjednoczy.
W pewnym momencie wydawało się, że Harry Styles zakazał już nawet wszystkich pytań związanych z One Direction w swoich wywiadach i nie było jasne, czy kiedykolwiek będzie gotowy na spotkanie z byłymi kolegami z zespołu. Ale ostatnio coś się zmieniło i jakoś niespodziewanie piosenkarz nie boi się już odpowiadać na pytania związane z One Direction. Choć to nie on jest tym, który ujawnił, że zespół planuje się ponownie połączyć. Całkiem niedawno Liam Payne wydał nową piosenkę i w ekskluzywnym wywiadzie dla The Sun potwierdził, że chłopcy potajemnie nad czymś pracują. Co ciekawe, spośród wszystkich członków grupy Liamowi najczęściej zadawano pytania o powrót zespołu i muzyk zwykle podawał wtedy po prostu jakąś przypadkową datę. Na przykład, cytujemy, tak, jestem pewien, że za 2 lata tak się stanie. Jednak tym razem jest ku temu bardzo wyjątkowa okazja. Tak więc 23 lipca One Direction będzie obchodzić swoje dziesięciolecie. Tak, dokładnie tyle czasu mija, odkąd zostali połączeni w zespół w programie X Factor. I właśnie z tego powodu fani po cichu mieli nadzieję, że może chłopcy zrobią coś wyjątkowego. I tym razem naprawdę wydaje się, że życzenia sympatyków grupy mogą się spełnić i znów zobaczą oni chłopców razem na scenie. Bardzo możliwe, że nie zobaczą ich osobiście z powodu panującej obecnie sytuacji na świecie, ale i tak to się liczy. Tylko czy będzie ich 4 czy 5? Bo posłuchajcie tego. W wywiadzie dla The Sun Liam Payne potwierdził, że One Direction planują wspólny specjalny projekt z okazji ich 10. rocznicy w lipcu. Powiedział, że wszyscy dużo rozmawiali przez ostatnie kilka tygodni, ale i nie jest pewien, co właściwie może teraz ujawnić publicznie. Przyznał, że jest kilka różnych rzeczy, nad którymi wszyscy pracują, aby sprawić, by to ich upragnione połączenie wreszcie się stało i ludzie wciąż przesyłają sobie maile dalej. Wyjawił, że to jest też naprawdę dobry czas, aby ponownie się ze sobą połączyli. To nie wszystko, ponieważ magazyn Page Six ujawnił, że tajny rocznicowy projekt One Direction zawiera pomysły od ponownego połączenia podczas specjalnego programu telewizyjnego aż do wydania nowego singla. Trasa koncertowa zdecydowanie się nie wydarzy, przynajmniej nie teraz. Głównie z powodu pandemii, dlatego że wszyscy chłopcy, cała piątka jest teraz w różnych wytwórniach i ma podpisane umowy solowe. Źródło bliskie menadżerom piosenkarza powiedziało, że przed nimi jeszcze długa droga i wiele przeszkód. Oczywiście w tej chwili wszystko, co zdecydują się zrobić, będzie musiało zostać zrobione wirtualnie. Ale teraz jest między nimi wiele dobrych intencji, chcą, aby coś się wydarzyło. A fani chyba przyjmą wszystko, jeśli tylko zobaczą ich razem, prawda? Źródło poinformowało również, że chłopaki obserwowali, jak zespołowi Rolling Stones udało się utrzymać grupę razem przez dziesięciolecia, nawet jeśli część z nich także robiła solową karierę. Obecnie każdy z chłopców One Direction chce jakoś podziękować fanom za ich 10 lat lojalności i sympatii. I pomimo sukcesów solowych, każdy z nich wie, że największym podziękowaniem dla fanów byłoby to, że mogliby wspólnie zrobić coś w hołdzie temu, co zaczęło ich popularność. Nie jest tajemnicą, że ich relacje są teraz inne od tych, jakie były kiedyś, ale wszyscy wiedzą, że nie byliby w miejscu, gdzie są teraz, bez tego, co grupa wspólnie osiągnęła. A ponieważ fani One Direction są jak detektywi, odkryli, że niedawna aktywność grupy w internecie może również sugerować możliwość ich powrotu. Pierwszą rzeczą, która doprowadziła fanów do szaleństwa, było to, kiedy zauważyli, że Harry, Liam, Louis i Niall ponownie zaczęli obserwować Zayna na Twitterze. Niestety Zayn nie poszedł za ich przykładem.
A może tak naprawdę chłopcy nigdy go nie przestali obserwować? To może być prawda, ale najwyraźniej ludzie otrzymywali powiadomienia albo uważnie śledzili fakt, że czterej chłopcy obserwują swojego byłego kolegę z zespołu. I dokładnie z tego powodu hashtag One Direction Reunion zyskał popularność na Twitterze. Jeśli to Wam nie wystarczy, to musicie wiedzieć, że byli członkowie ponownie obserwują też oficjalne konto One Direction na Twitterze. Poza tym wszystkie 5 albumów zespołu jest teraz dostępnych w Apple Music, a fani odkryli, że profil One Direction na stronie streamingowej zawiera zdjęcie wszystkich 5 członków. Następnie inni fani zwrócili uwagę, że Zayn Malik nie jest już wymieniany jako były członek zespołu w Google i że powrócił do bycia wokalem. I na koniec, oficjalna strona One Direction również została ponownie aktywowana po raz pierwszy od czasu przerwy zespołu w 2016 roku. Czy te wszystkie wskazówki brzmią dla Was przekonująco? Jeśli nie, to powiemy Wam jeszcze, że niektórzy fani zauważyli również, że konto na Twitterze One Direction ma utworzone osobne listy dla wszystkich członków zespołu, w tym Zayna. Jest też lista zatytułowana VIP One Direction Day. Co to może znaczyć? Aha, i niedawno także Niall i Liam odbyli rozmowę na FaceTime, którą udostępnili na Instagram Stories. A co ci członkowie zespołu powiedzieli o zjednoczeniu? W marcu Niall Horan pojawił się w programie Late Late Show with James Corden i wziął udział w teście na wykrywaczu kłamstw. Zapytano go wtedy, czy One Direction kiedykolwiek wróci do siebie i wtedy odpowiedział tak. Czy to było kłamstwo? Nie, test potwierdził, że odpowiedź była prawdziwa. A na początku tego roku Niall powiedział, że jedynym sposobem na ponowne zebranie się zespołu będzie powrót Zayna. Horan nie ma z nim złych stosunków, ale jak stwierdził, niektóre rzeczy mają swoje życie, więc zobaczymy, co się stanie. Tym, który słynie z konfliktu z Zaynem, jest Louis Tomlinson. Kiedy zapytano go o połączenie grupy w styczniu, odpowiedział, że myśli, że to się stanie w pewnym momencie, ponieważ byliby głupi, gdyby nie spróbowali znowu zrobić czegoś razem. Ale równocześnie potwierdził też, że nie czuje się gotowy pogodzić się z Zaynem, ponieważ uważa, że jego były przyjaciel i kolega zespołu okazał brak szacunku, gdy źle mówił o zespole w wywiadach. I jak wspominaliśmy wcześniej, nawet Harry Styles, który wydawał się najbardziej niechętny, by zdecydowanie powiedzieć tak ponownemu połączeniu, zmienił swoją melodię. W zeszłym roku powiedział magazynowi Rolling Stone, że nie sądził, że może kiedykolwiek powiedzieć, iż nigdy więcej tego nie zrobi. Tak, wiemy, to trochę skomplikowana odpowiedź, ale przynajmniej pozytywna. Niedawno natomiast podczas wywiadu z Sirius XM Harry został zapytany, czy rozważyłby wirtualny zjazd One Direction z chłopcami, na przykład poprzez połączenie na Zoomie. Odpowiedział, że nie wie, czy to jest zjednoczenie, jakie mieli na myśli i czy to byłby właściwy sposób, aby to zrobić. Jednak to trochę mylące. Może po prostu nie chciał niczego zdradzać? Żeby wyjaśnić, dlaczego One Direction było największym boysbandem ostatniej dekady, przypomnimy Wam, co udało się im osiągnąć. Do 2020 roku zespół sprzedał w sumie 50 milionów płyt na całym świecie. W stosunkowo krótkim czasie razem zdobyli 200 nagród, w tym 7 Brit Awards, 4 MTV Video Music Awards, 6 Billboard Music Awards, 7 American Music Awards i 28 Teen Choice Awards. Nigdy nie zostali nominowani do nagrody Grammy, co zdaniem ich fanów jest wielkim niedopatrzeniem. Czy też uważacie, że One Direction powinno otrzymać przynajmniej jedną nominację do tej nagrody?
Zespół wydał także 5 albumów w ciągu 5 lat i odbył trasy koncertowe na całym świecie związane z 4 z nich, co zresztą nie jest typowym harmonogramem pracy dla zwykłego artysty. Byli także gospodarzami 7-godzinnej transmisji na żywo dla swoich fanów, gdzie brali udział w różnego rodzaju konkursach i wykonywali swoje piosenki. I mimo że zarówno One Direction, jak i spore grono ich fanów są niedoceniani, zdecydowanie pozostawili swój ślad w historii muzyki pop. A teraz wy ciekawscy. Powiedzcie, czy myślicie, że wszystkie te znaki oznaczają, że One Direction zrobi coś naprawdę wyjątkowego na rocznicę powstania grupy? A może fani przesadzają? Myślicie, że Zayn dołączy do pozostałych chłopców? Napiszcie nam o wszystkim w komentarzach i pamiętajcie, aby polubić ten odcinek oraz zasubskrybować nasz kanał, by być na bieżąco z naszymi filmami. Do usłyszenia wkrótce, cześć!